Przed 50 laty profesor Tadeusz Bujnicki uzyskał stopień doktora nadany przez Radę Wydziału Filologicznego w czerwcu 1964 roku. Z tej okazji zwołano uroczyste posiedzenie Senatu Uniwersytetu Jagiellońskiego, które miało miejsce 11 grudnia 2014 roku.
Otwieram uroczyste posiedzenie Senatu, zwołane z okazji odnowienia po 50 latach doktoratu pana profesora Tadeusza Bujnickiego. Odnowienie doktoratu następuje po upływie 50 lat, ale dotyczy tylko osób, które w szczególny sposób swoją pracą naukową, dydaktyczną, artystyczną przysłużyły się uniwersytetowi, Polsce.
Profesor Tadeusz Bujnicki jest jednym z tych uczonych, którzy po II wojnie światowej przybyli do Krakowa z ziem wschodnich Rzeczypospolitej. W przeciwieństwie jednak do najczęstszych migracji wiodących ludność z Rusi.
W trakcie ceremonii odnowienia doktoratu laudację wygłosił profesor Andrzej Romanowski, kierownik Katedry Kultury Literackiej Pogranicza Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Tadeusz Bujnicki przywędrował do nas linią nie tyle na
Laudabilis maiorum nostrorum mos fuit, ut honores academicos 50 annorum laboribus et studiis studiorumque fructibus ornatos doctoribus renovare et confirmare solerent.
A teraz zgodnie z tradycją przysłowianka podlaska.
Profesor Tadeusz Bujnicki podkreślił, iż rok, w którym bronił pracy doktorskiej, był szczególny.
Na Wydziale Filologicznym wówczas broniłem pracy doktorskiej poświęconej Henrykowi Sienkiewiczowi.
Obchodzono wówczas jubileusz 600-lecia Uniwersytetu Jagiellońskiego, a rozprawa powstawała niemal w tym samym czasie, w którym odbywały się główne uroczystości uniwersyteckie.
Moja droga naukowa sprawiała mi wiele nie tylko satysfakcji, ale i radości, poczucia tego, że oto wykonuję jakąś pożyteczną przecież robotę. Niezależnie od wszystkich okoliczności, ta pożyteczna robota przekłada się właśnie poprzez ów kanon czy wzorzec pozytywistyczny w moim myśleniu. Myślę także, że Mam to poczucie, że nie byłem i nie jestem sam i że będę miał, tak sądzę, kontynuatorów. Mówiłem przede wszystkim o Sienkiewiczu, ale dotyczy to także i innych działów moich zainteresowań naukowych. I one wszystkie chyba składają się na jakiś ważny obraz tego, że mogę traktować ten mój kontakt z literaturą, z jej dziejami jako wielką, niepowtarzalną przygodę.